Cześć wszystkim, witamy w naszym specjalnym podcaście, który jest organizowany w ramach Europejskiego Kongresu Rad Młodzieżowych. Dzisiaj mamy temat, który w tym bieżącym roku 2025 jest wyjątkowo ważny. Niniejszym prezydencja Polski w Radzie Unii Europejskiej. Oczywiście mówimy o kontekście całym globalnym, ponieważ sytuacja na świecie zmienia się dynamicznie, a Polska odgrywa w tej całej, że tak to ujmę, układance w miarę ważną rolę.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tak, dokładnie. Zgadzam się z Tobą. Polska będzie miała szansę poprowadzić Unię w bardzo trudnych czasach. Z jednej strony mamy konflikt na Ukrainie, z drugiej kryzys energetyczny, zmiany klimatyczne, kwestie migracyjne. To wszystko sprawia, że prezydentura w 2024 roku będzie niezwykle dużym wyzwaniem, ale budzi też wiele możliwości i możliwość wykazania się Polski, tak samo jak to zrobiła już w 2011 roku.
Tak, rzeczywiście Polska w 2011 roku odwaliła bardzo dobrą robotę. Wiele osób było też zaskoczonym tym, jak profesjonalnie udało się takiemu małemu państwu poprowadzić sprawy unijne. Ale teraz będzie trudniej, bo sytuacja na świecie rzeczywiście się zmieniła, tak jak o tym powiedziałeś. Sytuacja między krajami jest wyjątkowo napięta, więc musimy zacząć rozmawiać o ważniejszych priorytetach, które Polska musi przedstawić przed sobą, takie jakie będziemy mieli wyzwania. Co według Ciebie, Janku, będzie najważniejsze?
Myślę, że kluczowym tematem będzie wsparcie Ukrainy po wybuchu wojny. Polska była jednym z najbardziej aktywnych państw wspierających Ukrainę, zarówno w kontekście militarnym, jak i humanitarnym. To będzie kontynuowane w ramach prezydentury, ale z drugiej strony będziemy musieli stawić czoła nie tylko tej wojnie, ale także konsekwencjom dla całej Unii Europejskiej.
Zgadza się. Ukraiński kryzys na pewno będzie dominującym tematem w polityce Unii. Z racji swojego położenia tak na mapie, Polska ma naturalną rolę w tym procesie, tak, ponieważ graniczymy i z Białorusią, i z obwodem kaliningradzkim, więc musimy zacząć dbać o bezpieczeństwo swojej wschodniej flanki i działać na rzecz integracji Ukrainy z Unią w taki sposób, żeby też wesprzeć Ukrainę w zatrzymywaniu agresji rosyjskiej.
Będzie trzeba właśnie radzić sobie z tymi wewnętrznymi napięciami w Unii, bo nie wszystkie kraje są tak zaangażowane w życie Ukrainy jak Polska.
To wyzwanie to nie tylko jest dla Polski, ale dla całej Unii Europejskiej. Ukraina, zbliżając się do Unii, staje się częścią europejskiego systemu bezpieczeństwa. Polska musi współpracować z innymi państwami, aby wdrażać rozwiązania, które wspierałyby Ukrainę w tym trudnym okresie. W kontekście prezydencji Polski w Unii Europejskiej na pewno będziemy proponować rozwiązania wspierające nie tylko Ukrainę, ale także inne kraje wschodnie, takie jak Mołdawia czy Gruzja.
Jeśli mówimy już o wyzwaniach związanych z Ukrainą, musimy też poruszyć także temat bezpieczeństwa. W obliczu trwającej wojny, cyberataków, zamachów hybrydowych, Polska jako państwo członkowskie Unii Europejskiej ma bardzo dużą rolę do odegrania właśnie w zakresie bezpieczeństwa energetycznego i cyberbezpieczeństwa.
Dokładnie. Temat cyberzagrożenia jest coraz bardziej istotny. Widzimy, jak często Rosja próbuje destabilizować państwa Unii Europejskiej za pomocą ataków cybernetycznych. Polska, będąc jednym z kluczowych krajów wschodniej flanki NATO, musi wspierać Unię w tworzeniu wspólnych polityk, które będą wzmacniały naszą odporność na ataki cyfrowe.
No właśnie, a właśnie problem z tym całym cyberbezpieczeństwem polega na tym, że zagrożenia takie są bardzo trudne do wykrycia. I w tym przypadku liczy się nie tylko dobra ochrona infrastruktury, ale także współpraca międzynarodowa. W ramach prezydencji Polska będzie mogła promować strategię cyberobrony, bo mamy w tej dziedzinie spore doświadczenie. Mamy także doświadczenie we współpracy z NATO w zakresie obronności, a Unia potrzebuje właśnie mocniejszej integracji w takich obszarach.
Ciężko się z tobą nie zgodzić. Współpraca NATO i Unii Europejskiej w kwestiach obronnych będzie musiała być jeszcze silniejsza. Polska będzie mogła zaproponować konkretne rozwiązania, jak usprawnić działanie w obliczu takich zagrożeń, jak cyberataki czy inne rodzaje operacji hybrydowych, które mogą zdestabilizować system na granicach Unii Europejskiej.
W kontekście polityki obronnej nie możemy także zapomnieć o tym nieszczęsnym Zielonym Ładzie. Unia Europejska postanowiła sobie ambitny cel, by do bodajże 2050 roku stać się neutralną klimatycznie. Polska z uwagi na swoją gospodarkę w dużej mierze opieramy się na węglu. I przez właśnie oparcie na węglu musimy znaleźć inny sposób na zrównoważoną transformację, tak? W 2025 roku temat transformacji energetycznej na pewno będzie gorący i często poruszany.
Zgadza się, jak to <laughs> wszyscy mówią, Polska węglem stoi. To będzie kolejny trudny temat, który Polska będzie musiała znaleźć sposób, by nie tylko wspierać Unię, unijną politykę Zielonego Ładu, ale także zapewnić sprawiedliwą transformację. Chodzi o to, by regiony węglowe nie zostały postawione same sobie. W ramach prezydencji Polski będziemy musieli skutecznie negocjować i jak najlepiej przejść ten ciężki proces i wspierać swoje regiony, by nie straciły pracy ani stabilności społecznej.
Dokładnie. To też bardzo ważne, by wiele krajów Unii, takich jak na przykład nasi sąsiedzi Niemcy, żeby mieli już bardziej rozwiniętą infrastrukturę odnawialnych źródeł, tak? Na przykład energii jądrowej czy wiatrowej. Podczas gdy Polska dopiero wchodzi w ten proces, właśnie te wszystkie kraje większe już mają bardziej wdrożone, że tak to ujmę, te wszystkie zasady. Mimo że Zielony Ład to projekt unijny, Polska będzie dążyć do tego, aby miała także dostęp do odpowiednich funduszy na transformację energetyczną, ponieważ wszyscy wiemy, że takie transformacje do najtańszych nie należą.
Po pierwsze, do najtańszych nie należą, po drugie, są strasznie czasochłonne, a przerzucić gospodarkę energetyczną z węglowej na odnawialne źródła energii potrzebuje wykwalifikowanej kadry, funduszów oraz czasu. Ale kolejnym ciekawym tematem, który będzie bardzo ważny na rok 2025 roku, będzie temat migracji. Polska zawsze była w tej kwestii dość stanowcza i sceptyczna, odpowiadając za rozwiązania, które umożliwiłyby kontrolowanie migracji, nie tylko przymusowe rozdzielanie między państwami Unii Europejskiej.
Tak, i w 2025 roku Polska na pewno będzie promować takie podejście, które uwzględnia przede wszystkim bezpieczeństwo granic, ale także sprawiedliwy podział odpowiedzialności za osoby ubiegające się o azyl. Trzeba znaleźć równowagę między obowiązkami humanitarnymi a zapewnieniem stabilności.
To wyzwanie wymaga dużo negocjacji Unii Europejskiej. Teraz bardziej elastycznie podejścia do polityki, ale nadal istnieją różnice między państwami członkowskimi w tym zakresie. Polska na pewno będzie starała się znaleźć wspólne rozwiązania, które będą akceptowalne dla wszystkich krajów.
Kolejnym ważnym punktem naszej rozmowy jest zdrowie publiczne. Pandemia COVID-19 pokazała, jak istotne jest, by Unia Europejska działała w sposób skoordynowany, zwłaszcza w sytuacjach kryzysowych. Polska, będąc jednym z większych krajów Unii, może odgrywać rolę lidera w kwestiach dotyczących zdrowia publicznego, niniejszym w organizowaniu unijnych działań na rzecz wzmocnienia systemów ochrony zdrowia.